W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Ewangelii według świętego Marka. Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Dobry Boże, Ty jesteś Ojcem nas wszystkich. Dziękujemy Ci, że stworzyłeś nas dziećmi Bożymi. Obdarzyłeś wiarą i ogromem swej miłości. Składamy Ci dzięki, że czuwałeś przy nas i chroniłeś nas w ostatnim tygodniu. Wspierałeś i prowadziłeś podczas wszelkich trudów życia. Ojcze, błagamy, błogosław nam na nowy tydzień, szczególną opieką obdarzając wszystkie dzieci w naszych rodzinach. Prosimy, wspieraj nas, dorosłych, byśmy potrafili być przykładem dla najmłodszych, potrafili budować życie na fundamencie Ewangelii. Niech Twoje miłosierdzie otoczy każdego z nas i tych, których nosimy w sercach. Zrobimy wszystko, by żyć słowami Chrystusa. W pokoju i miłości bliźniego spędzać każdy dzień. Prosimy, chroń nas od wszelkiej krzywdy. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!